Niesamowita przygoda Aussie, od wiejskiego szczeniaka do cyrkowego pieska. Dawno, dawno temu, w uroczej wiosce położonej między wzgórzami i kwitnącymi łąkami, żył pies o imieniu Eni. Eni była owczarkiem australijskim, znanym ze swoich uderzających niebieskich oczu i miękkiego, wielokolorowego futra, które mieniło się w słońcu. Ale Eni nie była zwykłym psem, miała wielkie marzenie. Odkąd była szczeniakiem, pragnęła występować w cyrku, olśniewając publiczność swoją zwinnością i sztuczkami. Podwórko Eni było jej sceną. Każdego dnia ustawiała przeszkody z mioteł i starych opon, udając, że są częścią wielkiego cyrkowego przedstawienia. Oglądała filmy z występów cyrkowych, z szeroko otwartymi z zachwytu oczami, wyobrażając siebie w świetle reflektorów, wykonującą bezbłędne salta, skoki i akty balansowania. Ale rzeczywistość często rozmijała się z jej marzeniami. Potykała się o miotły, potykała o opony, a jej salta często kończyły się niezbyt zgrabnym upadkiem na ziemię. Pewnego słonecznego popołudnia, po szczególnie wyczerpującej sesji treningowej, Eni usiadła, jej ogon opadł, a uszy przyległy do głowy. Może po prostu się do tego nie nadaje, westchnęła, czując ciężar zniechęcenia. Właśnie wtedy nadszedł Max, jej najlepszy przyjaciel i mądry stary kot ze stodoły o futrze w kolorze jesiennych liści. Max zawsze był dla Eni źródłem mądrości i pocieszenia. Usiadł obok niej, a jego oczy odbijały złote popołudniowe słońce. Skąd ta smutna twarz, Eni? Zapytał Max, jego głos był kojącym mruczeniem. Ciągle ćwiczę i ćwiczę, ale po prostu nie potrafię dobrze wykonywać swoich sztuczek. Nigdy nie będę tak dobra jak prawdziwi cyrkowcy, odpowiedziała Eni, a w jej oczach pojawiły się łzy. Max delikatnie ją szturchnął. Eni, każdy wielki artysta zaczynał tam, gdzie ty teraz jesteś. Wszyscy stawiali czoła wyzwaniom i popełniali błędy. Ale wytrwali, ponieważ wierzyli w swoje marzenia. Masz w sobie coś wyjątkowego, Eni. Nie poddawaj się. Ćwicz dalej, a osiągniesz swój cel. Słowa Maxa były jak balsam na niespokojne serce Eni. Zdała sobie sprawę, że droga do spełnienia jej marzeń nie będzie łatwa, ale to podróż była tak samo ważna jak cel. Z nową determinacją wznowiła trening, a jej serce podbudowała zachęta Maxa.
Dni zamieniły się w tygodnie, a tygodnie w miesiące. Eni trenowała niestrudzenie, ucząc się na każdym błędzie i świętując każde małe zwycięstwo. Stała się bardziej zwinna, jej salta bardziej precyzyjne, jej skoki wyższe. Jej podwórkowe występy zaczęły przyciągać uwagę dzieci z wioski, które zbierały się, by ją oglądać i kibicować. Pewnego jasnego i słonecznego poranka wioska tętniła życiem. Przyjechał wędrowny cyrk, rozstawiając kolorowe namioty i wypełniając powietrze żywą muzyką i kuszącym zapachem popcornu. Serce Eni biło z niecierpliwości. Wiedziała, że to jej szansa, by się wykazać. Zbliżając się do wejścia do cyrku, poczuła dreszcz zdenerwowania. Przypomniała sobie jednak mądre słowa Maxa i wzięła głęboki oddech. Zebrawszy całą swoją odwagę, weszła na polanę przed wielkim namiotem, gdzie zebrał się już tłum. Panie i panowie, chłopcy i dziewczęta, mamy dziś dla was specjalną gratkę! Ogłosił dyrektor cyrku, jego głos dudnił. Przedstawiamy Eni, aspirującego psa cyrkowego. Serce Eni waliło, gdy wystąpiła naprzód. Rozpoczęła swój występ od serii skoków, a jej ruchy były płynne i pełne gracji. Przeskakiwała przez obręcze, balansowała na tylnych nogach i wykonywała bezbłędne salta. Tłum patrzył z podziwem, a oklaski stawały się coraz głośniejsze z każdą sztuczką. Kiedy skończyła, publiczność zaczęła wiwatować i bić brawo. Serce Eni pęczniało z dumy. Wśród tłumu dostrzegła cyrkowców, których twarze rozjaśnił podziw. Dyrektor podszedł do niej, jego oczy błyszczały z zachwytu. Młoda pani, masz niezwykły talent, powiedział ciepło. Może chciałabyś dołączyć do naszego cyrku? Łzy radości wypełniły oczy Eni. Tak, bardzo bym chciała! Wykrzyknęła. Od tego dnia Eni podróżowała z cyrkiem, występując przed zachwyconą publicznością w całym kraju. Stała się gwiazdą, jej marzenie się spełniło, inspirując inne zwierzęta, a nawet ludzi, do realizowania swoich marzeń, bez względu na to, jak trudne mogą się one wydawać. Każdego wieczoru, gdy reflektory świeciły na nią, Eni przypominała sobie mądre słowa Maxa i podróż, która ją tu przywiodła. Wiedziała, że dzięki wytrwałości, wierze w siebie i wsparciu dobrych przyjaciół wszystko jest możliwe.